Nagram wam odcinek, żeby nie było nudy. Eee, rozebrałem, bo tak jak widzicie, dostać się trzeba było mi do hamulca, zobaczyć, co jest grane. No i tak, weźmiemy te elementy główne tego ustrojstwa. Zaraz sobie wezmę szczypniaczka. No to tak, jedna tarcza, no powiedzmy, że jako tako jeszcze jest ok. Druga tarcza to tylko tyle jest, czyli blacha plus jedna okładzina tarczy i rozpierak złom. Złom, bo nawet tego na tokarce nie zrobię, bo już jest na tyle zużyte, zjedzone, przez to, że metalometal tar, że to zwyczajnie no wpierdzieliło, nie? I w sumie i w sumie jest yy, tyle z tego tematu, co chodzi o hamulce tutaj. Pójdzie nowy rozpierak, nowe tarcze, nie wiem, co jeszcze z drugiej strony zostanę, na razie to do roboty. A plus nowy mieszek. Hamulce, tarcze to są same, co i M T Z. W sumie to śmietnik, dla mnie to jest obojętnie, gdzie to będzie leżało. Dobra, to śmietnik. Weźmiem, wyczyścim to jakoś przymyję. Wyskrobiem z tego towotu. Yy, przeczytałem tam komentarze pod ostatnim filmem. Ile dałem za Rusaka, znaczy Białoruśkę. Za Białoruśkę dałem piętnaście. Co prawda tysiąc złotych więcej dołożone. Z tego względu, że tu była pogoń w kupnie. Te sprzęty, powiem wam, jakoś za bardzo e, no nie są mega uchwytne. Co prawda to nie jest ta Białoruśka, którą miałem kupić. Później miałem kolejno kupić Białoruśkę, która mi uciekła. A wystarczyło moje jedno słowo i bym kupił w sumie w podobnym stanie, tylko pięć tysięcy tańszą. To na pewno. No i trzeba było się jakoś ratować tym tematem, żeby, żeby, żeby to kupić. No i więc trafiło się co trafiło, plus transport dwa. Ile? dwa sześćset wyszło za transport? Coś takiego, dwa sześćset lub dwa siedemset, już nie pamiętam, nie? Tak się udało właśnie zejść. Pod względem zaprawiarki, bo też i padł taki komentarz, no to myślę, że wszystko jest na moim kanale, można znaleźć. Wiadomo, że trzeba się sugerować e, przekładnią, żeby, czekajcie, lewospiralny e, ten ślimak.
Chyba tak, lewospiralne. Trzeba by było dobrać sobie jakąś tam rurę do tego, także można tam po swojemu tak zmodyfikować. To nie jest trudna rzecz. Także do zrobienia myślę, że co tego to wszystko w większości chyba tam powiedziałem pod tym względem. Ale namuła to, to jest. Dobra, będzie trzeba powymywać, powyczyszczać. Na szczęście to jest to samo co... Chociaż jeszcze te, powiem szczerze, ranty bym pozbierał, bo jednak i to jest tak trochę. Ale to zaraz najwyżej wezmę. Troszkę szlifierko się zbierze, żeby nie było jakiegoś haczenia o to. Ja dorwałem katalog z antykwariatu, tylko że do starszych modeli, ee, ale chyba jest uwzględniony, już myślałem, że pęknięty, ale nie. Chyba jest uwzględnione dwa rodzaje hamulca, że i jako bębnowy, ee, i właśnie ten tarczowy. Nie wiem, z czego to wynika, czy w nowszych Białoruśkach były już te tarczowe po prostu montowane, czy to z tego wynika, że to jest wersja no na D D R, nie? No ale na szczęście jest to samo co, co M T Z. To zaraz w sumie będę miał i tego mieszka, i nowy rozpierak, nowe tarcze. Powymywamy, zaraz tu pozakładamy. Mm. Tutaj dobra rzecz pod względem tych e, hamulców jest to, że jest w miarę jakiś tam dostęp. No wiadomo, może najpiękniejszy to ten dostęp nie jest, ale jakiś ten dostęp on tam, on tam jest. Także nie ma tragedii, nie trzeba coś tam rozbierać, rzucać tej kabiny. No co prawda było trzeba obejmę odkręcić, poluzować, ale, ale to idzie zrobić dosyć, dosyć dobry sposób, żeby to rozebrać wszystko. Nie ma bidy, nie ma tragedii. Ładnie wypędzelkować i pójść przemyć to i tak, i tak. Plus wydmuchać później. Powiem wam, że tak jak wcześniej pojechałem nią, e, obornik sobie wziąć, popodsuwać, odgarnąć od obory. No to ja tak na pewniaka do hamulców i tam na sadzie stoi prasa, kostka. To mało co brakowało, a jeszcze by mi doszła prasa do roboty kostka. Ledwo się co zmieściłem koło prasy. <laughs> Przez te hamulce.
Że wpadłem na taki pomysł, żeby zrobić tutaj e, felgi kremowe, wiecie. Moim zdaniem to by siadło, to by miało swój urok, reszta e, czerwona, no oprócz wiadomo jeszcze kabiny, ale felgi jeszcze kremowe bym pewnie chciał zrobić tutaj. Do niej ładnie pomalować na kremówkę. Ja wczoraj w sumie to i tak na szybko rozebrałem, e, żeby tutaj się dostać. Ona tak jest pi razy około umyta, co prawda myślę jeszcze ze trzy cztery podejścia, żeby to jakoś tam w miarę to sensownie umyć, a najlepiej to by było e, wziąć, mieć koła popuszczane i tak normalnie zaparkować gdzieś tam na dole do mycia i o, pościągać z niej koła i wtedy ją jakoś tam umyć te, te, ten tylny most tutaj, ten cały układ nie powymywać, powyczyszczać. Ale zafajdane. Już widać, jest przygrzane. Pewnie ich produkcja ukraińska jest. No i rozpierak pójdzie oryginał też ukraiński. <laughs> Czyli będzie złożony oryginalnie. Z maską jeszcze czekam, bo nie zakładam maski z tego względu, że jeszcze muszę się dostać do rozdzielacza. Od razu sobie wymienię ten zestaw naprawczy tam, żeby był spokój. Na jakiś tam czas wymienione to. Także, także jeszcze to sobie jakoś tam ogarnę. Ten rozdzielacz. I wtedy się tam założę, no ale czekam, wiadomo, ta farba to jest tydzień czasu będzie potrzebowała, żeby jakoś się w miarę sensownie utwardzić, żeby to od razu na świeżaka nie zakładać, bo po dwóch dniach to jest wyschnięte, ale nie zaschnięte. No właściwie dzisiaj trzeci dzień by był. Ech, jeszcze pojadę, jeden kawałek muszę owsa przesiać, bo totalnie nie poschodził. I także pewnie się powlokę z ojcem. Ojciec będzie wyrabiał, a ja obsieję starym siewnikiem, starym akordem. Jęczmień ponownie się zasieje. Czy ponownie w sensie, że już jako druga uprawa, co innego będzie.
Hmm. Powiem wam tyle dobrze, tylko że tu jest zgięte. Cholera jasna. Aha. Dostało strzała jak nic. Ajajajajajaj, bo ile te spawy. Wzmocnienia to tam poodcinać i wziąć to od nowa pospawać, to nie ma kłopotu. Gorzej o tyle, co tutaj, że to jest kurde trzaśnięte. Trzeba by było jakoś roztaczać. Bo tu lejki podorabiać to nie problem by było. No. Ewentualnie poroztaczać gniazda i drugie pospawywać, ale też jest tutaj nakombinowane jak cholera. Mhm. To gdzieś tam na zimę robota. To też nie jest jakaś perełka. Jest zmęczona, co tu dużo mówić. Coś tam jest powymieniane trochę. Gdzieś tam było zaglądane, no ale ona przeszła raczej przez katorżników, a nie, a nie kogoś, kto tam dbał o takie sprzęty. Jak zwykle, nie? Dobra, idę pod wodę to przemyć. No i dobra, dostawa części. Tarcze. Właśnie, te mieszki. No i rozpieraczek nowy. A tam co? Dzień dobry, moi drodzy. Następnego, następnego dnia. Eee, no tutaj trochę ogarnąłem temat, przejechałem się z tymi hamulcami. I dużo i niedużo było roboty, bo wiadomo, tam cztery tarcze, ten e, rozpierak jeden, no i po drugiej stronie uszczelniacz, e, co ciekawe, był wyrobiony tam, gdzie go się wbija w gniazdo tego całego kołpaka, nie wiem, jakby to nazwać, tej tarczy stałej do hamowania, ale tam sobie z tym poradziłem, nie? Poskładałem to, no wiadomo, musi się tam dotrzeć, poukładać to jak należy. No ale to się będzie kontrolowało teraz, żeby to ładnie wszystko siadło tam, gdzie powinno siąść, bo, bo, bo nie ma co na dzień dobry od razu dociągać jakoś tego mocno, mo ja się ciasko wpierdzielam mocno, żeby, żeby nie spalić, bo wiecie, jak to różnie jest, nie? Ja się dzisiaj pobawiłem trochę z tą pompką paliwa. Powiem wam, Eee, co chodzi o pompkę, no to raczej ona jest w porządku po przeglądzie, bo i przekładałem z M T Z, znaczy z M T Z starą pompkę brałem tutaj, tak żeby bez jakichkolwiek różnic. Pompa będzie do wyjęcia. Myślę, wiecie co, żeby wywalić te ze środka nagrzewnicę, ona mi jest totalnie do niczego niepotrzebna, tym bardziej, że w zimę <clears throat> to tam nie będę nią robił, kopał nie wiadomo czego, także ona mi jest zbędna w sumie, ta nagrzewnica. No i ona, no wiecie, zajmuje niepewną przestrzeń, tak trochę niepotrzebnie. Myślę jeszcze tutaj nad rozwiązaniami takimi jak Orbitrol, żeby tu tam porobić. No wiadomo, tutaj płyta, mocowanie całe się robi na dole. Siłownik to różnie, albo tutaj do, do, do ramy, albo gdzieś tam pod spodem montują. Ale to jest taki temat do ogarnięcia, tym bardziej, że jest zasilanie przez właśnie tutaj pompę hydrauliczną, także jeden temat by był rozwiązany pod tym względem. No i mam zbiornik z Władka. Dzisiaj mi przyszedł. No i najbardziej, powiem wam, estetycznie byłoby go zamontować tak trochę w tym miejscu. Nie wiem właśnie, kurczę, bo tak, trochę ten i przewód zawadza. Jego można inaczej by było tam poprowadzić, ale ze względu na to, że chyba będę to i tak wymontowywał, to jego można by było po prostu zaślepić i tyle. I jakoś tam go stawić. No dobry i niedobry ten zbiornik, powiem wam, z Władimirca. Na pewno nie jest zły, aczkolwiek to przetłoczenie <laughs> trochę yy, nie w tą stronę. Po drugiej stronie jakby było tam takie zwężenie, no, zbiornika tego z Władka, no to to lustro by było. Nie źle, ale mówię. No wiadomo, że to nie do tego, ale jakoś tutaj go na boku yy, normalnie upchamy, także, także nie ma jeszcze takiego jakiegoś tam mega z tym problemu, żeby go tutaj ten zbiornik zamontować, żeby go tutaj elegancko wprawić.